Poleci to wszystko na YouTube. Także prosimy się zachować grzecznie i z kulturką. Także się nie wyzywamy, nie przezywamy. Także kochani, uważajcie. Także dzisiaj pracuje dzisiaj dla nas telewizja.
I can almost feel your heartbeat. And every time we touch, there can never be too much. I knew that I would love you, and you would love me too. From now until forever.
A my w naszym radiowym czaciku witamy Misię i witamy Mavericka, także kochani, witajcie.
When you came and set me free, I was broken and lonely.
No to kochani, lecimy.
Baby, when you came to me, love was just a memory. When you came and set me free, I was broken and lonely. Baby, when you came to me, love was just a memory.
No także kochani, mamy oczywiście człowieka z tajemnego miasta, oczywiście chyba tutaj jest telewizja, Tajemne Miasto.
Can't forget the sunset,
No to także mamy oczywiście tutaj gościa z telewizji.
baby, when
Także prosimy o kulturkę. Także dzisiaj się nie wyzywamy, nie przezywamy.
I loved you from the first sight. You were beautiful and wild. I was
Także dzisiaj proszę o kulturkę, żebyście byli grzeczni i umieli się zachować podczas oczywiście tego nagrania.
we're meant to be together. When you came and set me free, I was broken and lonely. Baby, when you came to me, love was just a memory. When you came and set me free, I was broken
Także kochani, jak ktoś dzisiaj będzie wariował, będzie szalał, nie umiał się zachować odpowiednio przy telewizji, no niestety taki użytkownik dzisiaj będzie musiał zostać usunięty oczywiście z klubu. Także kochani, jeśli chcecie być tutaj wszyscy w komplecie i w całości, to proszę nie wyzywajcie się, a będzie wszystko dobrze, bo jeśli będziecie wyzywali, skakali do siebie, także ktoś tu wyleci dzisiaj, także tego byśmy nie chcieli. Także kochani, uważajcie na słowa.
Baby, when you came to me, love was just a memory. When you came and set me free, I was broken and lonely. Baby, when you came to me, love was just a memory.
I mam już kolejne, kolejne pozdrowionka od Arka dla Misi 18, a ja już za troszeczkę poszukam nuteczkę na zamówienie. No, także kochani, kulturka musi być.
I want you, without a doubt. It's too late. Scream and shout. Let me hear. I'm gonna rock the crowd. Everybody sees it, baby. It's so plain to see. You're gonna get with me. You're gonna rock me out. You think that I'm crazy, baby, but it's so clear to me. It's how it's got to be. You gotta rock me out.
Come on.
Także kochani, za niedługo ruszymy z kolejną salką na naszym klubie. Oczywiście będzie to salka weselna, bo salka weselna już jest zrobiona, tylko trwają prace ukończeniowe. Także jeśli ktoś będzie chciał wziąć wesele, oczywiście uruchomimy nową salkę weselną, gdzie oczywiście będziemy imprezować na sali weselnej. Oczywiście salka będzie opłacona, także będzie można ją wynająć za rejsy. I także już niedługo, już niebawem oczywiście nowa salka weselna, oczywiście w klubie Ibiza.
That's the way I like it, yeah.